Na zdjęciu widać ludzi wypoczywających na popularnej Poniatówce, współczesnej plaży zlokalizowanej w Warszawie przy zabytkowym moście Poniatowskiego. Zdjęcie zostało wykonane w wiosenne sobotnie popołudnie w kwietniu dwa tysiące piętnastego roku. Jest przykładem na popularność Wisły jako miejsca wypoczynku i spotkań wśród mieszkańców Warszawy. dwa. W centralnej części kadru widzimy zieloną przestrzeń oraz zespół budynków z czerwonej cegły. To teren filtrów warszawskich, od dziewiętnastego wieku dostarczających dla warszawiaków wodę. Filtry powstały z inicjatywy prezydenta Sokratesa Starynkiewicza według projektu Williama Lindleya. To tu jest oczyszczana woda pochodząca z Wisły. Zakład zarządzany jest przez Miejskie Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji. Większość obiektów jest chroniona wpisem do rejestru zabytków, a cały kompleks został uznany za pomnik historii. Zdjęcie zostało wykonane we wrześniu dwa tysiące dwunastego roku. Rolą Wisły jest dostarczanie wody warszawiakom i odbiór ścieków. Ścieki trafiają do oczyszczalni, a po skończonym procesie oczyszczania woda trafia z powrotem do rzeki. trzy. Kąpiący się i wypoczywający na plaży. W oddali zabudowa warszawskiej Pragi w rejonie Wybrzeża Szczecińskiego przy zbiegu z ulicą Kłopotowskiego i ulicą Okrzei. Widoczne bloki mieszkalne, osiedla Panieńska oraz zabytkowa komora wodna, niski budynek z lewej strony kadru. Podobne plaże ciągnęły się niemal wzdłuż całego praskiego brzegu Wisły. Obecnie w tym miejscu brzeg jest porośnięty gęstą roślinnością. Warto zwrócić uwagę na kąpiących się w Wiśle. W późniejszym okresie stan rzeki znacznie się pogorszył i takie sceny przeszły do historii. Po wieloletniej przerwie obserwujemy powrót mieszkańców Warszawy do zwyczaju spędzania czasu na plażach. Pomocne w tym było uporządkowanie i przygotowanie plaż. Wciąż jednak kąpiel w Wiśle wiąże się z dużym ryzykiem. Jej prądy są silne, pojawiają się wiry, a dno nie jest unormowane. Obecnie nie ma wyznaczonych legalnych miejsc do kąpania. Jest to fotografia wykonana przez Grażynę Rutowską. Oryginał zdjęcia znajduje się w Narodowym Archiwum Cyfrowym. Widoczna na zdjęciu komora wodna, dziś siedziba Urzędu Stanu Cywilnego, to dawne miejsce poboru opłat za przejazd przez istniejący tu w dziewiętnastym wieku most łyżwowy. Obecnie obiekt jest chroniony wpisem do rejestru zabytków. Wydarzenie to miało miejsce w lipcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Wisła pełni tu funkcje rekreacyjne, wypoczynkowe i sportowe. Podobne przykłady z historii i współczesności. Trasy spacerowe, rowerowe, narciarskie dla biegówek wzdłuż Wisły, wędkowanie. cztery.
Widać charakterystyczne wieżyczki mostu Poniatowskiego, tory tramwajowe oraz jezdnie wypełnione samochodami i autobusami. Most bezpośrednio łączy dwie dzielnice Warszawy, Śródmieście i Pragę Południe. Most ma bardzo skomplikowane dzieje. Został oddany do użytku w tysiąc dziewięćset czternastym roku. Pozwolił na rozwój prawobrzeżnej Warszawy, między innymi Saskiej Kępy. W swojej historii dwukrotnie był niszczony. Najpierw w tysiąc dziewięćset piętnastym, gdy jego środkowe przęsła zostały wysadzone w powietrze przez wycofujących się z Warszawy Rosjan, i w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku, gdy został zburzony przez uciekających żołnierzy niemieckich. Za każdym razem był odbudowywany. Most Poniatowskiego jest chroniony wpisem do rejestru zabytków. Poza samą konstrukcją szczególnie interesująca jest jego oprawa architektoniczna, wieżyce, kamienne ławeczki, których autorem był Stefan Szyller. Wisła była barierą w transporcie i komunikacji pomiędzy prawobrzeżną i lewobrzeżną Warszawą. Techniczne rozwiązania, takie jak mosty, pozwalały na jej ujarzmienie. Zdjęcie zostało wykonane w sierpniu dwa tysiące jedenastego roku. Wisła jako przeszkoda. Podobne techniczne rozwiązania stosowane w celu pokonania Wisły i połączenia warszawskich brzegów to inne mosty, na przykład most Śląsko-Dąbrowski, znajdujący się w gminnej ewidencji zabytków, oraz metro. Druga linia metra przechodzi pod dnem Wisły. W celu zniwelowania ryzyka powodzi i opanowania wylewów Wisły wybudowano wały przeciwpowodziowe. pięć. Brzeg warszawskiej Wisły na wysokości Nowego Miasta. W tle widoczny pociąg jadący mostem przy Cytadeli. Dziś w tym miejscu znajduje się most Gdański. Widać również liczne barki towarowe, tak zwane berlinki, oraz tratwy, a także mniejsze łódki. Jest późne popołudnie, warszawscy Żydzi zebrani nad wodą wznoszą modlitwy. To żydowski rytuał taszlich, obrzęd symbolicznego oczyszczenia z grzechów polegający na wyrzuceniu w nurt rzeki, strumienia lub do morza drobin wytrząśniętych z kieszeni. Czynności tej towarzyszą stosowne modlitwy. Obrzęd jest częścią święta Rosz Haszana. Charakterystyczną cechą liturgii tego dnia jest gra na trąbie wykonanej z rogu baraniego. W Polsce nieżydzi nazywali te dni świętem trąbek. Jest to obraz olejny wykonany na płótnie przez Aleksandra Gierymskiego. Oryginał obrazu znajduje się w zbiorach Muzeum Narodowego w Warszawie. Artysta w swojej twórczości często uwzględniał sceny z życia codziennego Warszawy. Obraz został namalowany w tysiąc osiemset osiemdziesiątym czwartym roku. Rola Wisły w obrzędach religijnych warszawskich Żydów. W kulturze Wisła pojawia się w różnych tekstach kultury, na obrazach, w filmach i piosenkach. Na przykład w piosence Sen o Warszawie Czesława Niemena.
sześć. Widzimy panoramę Warszawy z Zamkiem Królewskim i zabudową Starego i Nowego Miasta. Liczne jednostki pływające po Wiśle różnej wielkości. Po lewej stronie kadru zabudowa praskiego brzegu, wyraźnie o charakterze wiejskim. Obecność młynów wodnych. Wisła oddziela obydwa miasta. W czasach powstania obrazu Warszawa i Praga stanowiły osobne organizmy miejskie. To nad Wisłą ulokowano miasto. Rzeka mogła stanowić linię obronną, a jednocześnie była źródłem wody i pożywienia oraz miejscem wylewania ścieków. Wisła jest także korytarzem napowietrzającym miasto. Widoczna skarpa warszawska to charakterystyczny element ukształtowania krajobrazu Warszawy oraz stanowi wraz z zabytkowymi budynkami, a ostatnio także wieżowcami, jeden z najważniejszych elementów jej współczesnej panoramy. Autorem obrazu jest Włoch Bernardo Belletto, zwany Canaletto. Na zlecenie króla Stanisława Augusta Poniatowskiego namalował widoki, pejzaże miejskie Warszawy. Wizerunki miasta z jego dzieł zostały wykorzystane przy odbudowie Warszawy po zniszczeniach z drugiej wojny światowej. Obraz znajduje się w Zamku Królewskim w Warszawie. Został namalowany w tysiąc siedemset siedemdziesiątym roku. Wisła przepływająca przez Warszawę jest ważnym składnikiem układu i krajobrazu miasta. siedem. Widzimy most Świętokrzyski oraz na pierwszym planie pomnik Syreny, kobiety z rybim ogonem, która w prawej ręce trzyma miecz, a w lewej tarczę z orłem i napisem Warszawa. Pomnik stoi nad Wisłą na bulwarze. Pomnik nawiązuje do jednego z symboli Warszawy. Syrena znajduje się w herbie miasta i jest bohaterką kilku legend. Fotografia jest współczesna, natomiast syrena została odlana z brązu w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Autorką rzeźby jest Ludwika Niczowa, a pozowała jej Krystyna Krahelska, autorka znanej piosenki Hej chłopcy, bagnet na broń. Rola Wisły w symbolice i legendach. Inne przykłady: pomnik Kościuszkowców na praskim brzegu Wisły, płyta desantu trzeciej Dywizji Piechoty pierwszej Armii Wojska Polskiego upamiętniająca desant żołnierzy spieszących na pomoc walczącym powstańcom we wrześniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. osiem. Brzeg warszawskiej Wisły, w tle fragment mostu Kierbedzia, widoczny filar i fragment przęsła. Przystanek dla barek na wysokości Mariensztatu. Barki wyładowane towarami, prawdopodobnie są to ziemniaki lub jabłka. Pomiędzy nimi przechadzają się ludzie, przypuszczalnie właściciele towarów oraz kupcy. Towar został przywieziony na barkach z południowych obszarów Wisły. Wisła służyła do przewożenia różnych towarów barkami o różnych wymiarach. Jedną z popularnych form barek była tak zwana berlinka, barka kryta. Rzeką często również spławiano drewno.
Zdjęcie zostało wykonane przez fotografa Konrada Brandla w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Wisła pełniła rolę szlaku towarowego, pozwalała na przewóz i handel. W Warszawie istnieją trzy porty o różnych funkcjach: Praski, Żerański oraz Czerniakowski. Pierwszy i ostatni znajdują się w gminnej ewidencji zabytków. dziewięć. Brzeg Wisły, wysoki, umocniony, w tle most Kierbedzia, charakterystyczna kratownica. Przy brzegu zacumowane łodzie z żaglami. Na pierwszym planie łódki wypełnione piaskiem. Pracujący mężczyźni wyładowują piasek na brzeg. Piaskarze z dna Wisły pozyskiwali ważny surowiec budowlany – piasek i żwir. Jednocześnie dzięki ich pracy udrażniano koryto rzeki, utrzymywano żeglowność i osłabiano potencjalne powodzie. Wydobywanie piasku odbywało się za pomocą specjalnych narzędzi oraz siły fizycznej. Obraz olejny jest autorstwa Aleksandra Gierymskiego. Został namalowany w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku. Rola Wisły w życiu handlowym i rzemieślniczym. Inne przykłady: produkcja łodzi przez warszawskie firmy, pozyskiwanie lodu na potrzeby chłodzenia wewnątrz piwnic i spiżarni. Lodówki przed wojną były rzadkością.